Cześć kochani, witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Na początku chciałabym pozdrowić kolejną osóbkę, także fajnie, że razem porajdowaliśmy, że zostawiłaś tego suba, dzwoneczek, bardzo miło mi z tej strony. No i mam nadzieję, że obejrzysz ten odcinek, mimo że to nie jest Nostale, ale może jednak oby. <laughs> Także tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to starałam się zrobić coś nietypowego, coś, czego bym w życiu nie stworzyła. Używać jakichś połączeń kolorystycznych, których raczej bym w swoim domu nie chciała, żeby zrobić to dla Was po prostu w zupełnie innym stylu. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało, a jeżeli nie, no to dajcie znać. <laughs> To po prostu będę robić po swojemu, tak jak ja bym to chciała widzieć i wydaje mi się, że to byłaby najlepsza opcja, ale no wiecie, czasem fajnie jest spróbować zrobić coś innego. Także tak, mniej więcej tak mi wyszedł ten domek, jeżeli chodzi o wygląd. No i słuchajcie, jak wiecie lub nie wiecie, jestem bardzo teraz zajęta z tego względu, że no słuchajcie, no przeprowadzam się, remontuję, także no jeszcze na dodatek dostałam się na staż, także słuchajcie, chodzę to tu, to tam, co chwila coś się dzieje i mam tego czasu na montowanie odcinków, na robienie odcinków, na budowanie coraz mniej, dlatego wykorzystuję wszystko, co mam nagrane. No i właśnie tak przeglądając, zauważyłam, że mam odcinek, który 2 albo 3 lata temu, słuchajcie, <laughs> nagrałam i nigdy nie ujrzał światła dziennego. Także dajcie znać, czy chcielibyście obejrzeć taki budynek, taką budowlę, bo to właśnie jest z Simsów. Czy Was raczej to nie interesuje, nie potrzebujecie i nie chcecie, uważacie, że nie ma sensu, no bo przez ten czas sporo się zmieniło, jeżeli chodzi o moje budowanie, no i na pewno buduję dużo lepiej, ale dajcie znać, czy jesteście zainteresowani takim odcinkiem, czy raczej nie za bardzo. Jeżeli chodzi o ten domek, to raczej <laughs> widzę tu jedną osobę. I przez chwilę zastanawiałam się, jak to zrobić, żeby zrobić sypialnię na górze, ale później no jakoś tak wyszło, że stwierdziłam, a dobra, nie będę się męczyć, zrobię kiedy indziej tego typu domek. Także jeżeli chcecie to dodać, jeżeli chcecie się pomęczyć chwilę, to proszę bardzo. Natomiast jeżeli chcecie taki w ogóle domek mieć, to niestety, ale musielibyście go zbudować sami na podstawie tego, jak ja budowałam. Z tego względu, że słuchajcie, no ja byłam już, wiecie, zadowolona, o, praktycznie zbudowałam, tylko okolice trzeba zrobić. No i wyszło tak, że Zecik wracał z pracy, no i trzeba było drzwi otworzyć, bo klucze były w środku. I wstałam go tam przywitać, zapytać się chwilkę, co tam, a mój laptop w tym czasie się rozłączył i rozładował. Także tak, bo moja bateria ogólnie ostatnio w ogóle nie trzyma, także wystarczy, że rozłączę i 5 sekund i już mogę mieć rozładowany laptop. Także niestety, kochani, przez to, że głupio zrobiłam, ale nie zapisywałam tego podczas budowania, no słuchajcie, no nie będzie tego domku do pobrania, niestety. Ale mam nadzieję, że i tak mimo to <laughs> zostaniecie do końca i odcinek będzie Wam się podobał. No i jeżeli chodzi o ten domek, to użyłam parę kodów. Jeżeli nie zapomnę, to oczywiście dam je w opisie. A jeżeli byście chcieli zobaczyć jakieś takie właśnie moje sztuczki, triki podczas budowania, no to też śmiało piszcie o tym w komentarzach, a kto wie, może zrobię jakiś, słuchajcie, poradnik, nie wiem, co wy na to. I tak, ogólnie starałam się, żeby nic nie było z zawartością modyfikowaną, żeby jednak wszystko było z podstawy lub dodatków. I jeżeli chodzi o ten domek, no to w sumie myślę, że nie wyszło tak źle. No nie do końca w moim stylu. No ja bym na pewno w takim mieszkaniu nie chciała mieszkać, ale starałam się jakoś, słuchajcie, to ożywić dla Was w jakiś sposób tutaj fajnie to zrobić. No i widzę, że niestety jednego moda <laughs> użyłam, ale to nie jest jakaś bardzo istotna rzecz. Także myślę, że w razie czego możecie sobie postawić na lodówce coś innego. No i w sumie, sorry, dwóch, bo koszyczek też. No ale takie rzeczy... A, koszyczek usunęłam, czyli jednak dobrze pamiętałam. Także no nie wiem, słuchajcie, możecie sobie... A, no i fery, no jednak będą mody. Ale nie będzie tego dużo, to głównie takie dekoracyjne, także w razie W sobie jakoś poradzicie, myślę, że i bez nich. No i jeżeli chodzi o ten domek, to tak jak mówię, jakoś nie użyłam nie wiadomo ile modów. Jest, myślę, że całkiem prosty i fajny, jeżeli chodzi o obsługę. Tutaj kombinowałam, jak zmieścić mikrofalówkę i szczerze mówiąc nie przetestowałam, czy to działa. I nie pamiętam, czy... A, jednak ją usunęłam. <laughs> Ale jeżeli ktoś wie, czy to w ten sposób działa, no to dajcie znać w komentarzach, będę za to wdzięczna. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie do oglądania moich vlogów. Na kanale już się troszeczkę tego zaczęło pojawiać. Ogólnie jest to taka, wiecie, przeprowadzka, remont, także trochę bajzlu jest, ale jest też fajnie, śmiesznie. Trochę się skarżę na byłych lokatorów, no bo nie zostawili w nam najlepszym stanie mieszkania, ale jakoś powoli do przodu i zaczynamy w końcu kończyć, bo ten remont się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Chcieliśmy w ciągu tygodnia się wprowadzić, a już prawie 2 tygodnie, także <laughs> no słuchajcie, no nie idzie do końca po naszej myśli, ale jakoś tam, wiecie, powoli i do przodu i damy radę i będzie fajnie. Także tak, jak widzicie, no niebieski musiał być, <laughs> musiał być, bo to nie byłabym ja, ale starałam się totalnie nie w moim stylu zrobić łazienkę, także jak widzicie, takich rzeczy bym razem <laughs> raczej nie połączyła, ale starałam się, żeby to było jak najbardziej, słuchajcie, tutaj takie, nie jak ja bym... Ups, coś rozwaliłam chyba. Nie, słuchajcie, tak jak ja bym zrobiła, tylko żeby to było jakoś inaczej, żeby to się jakoś wyróżniało po prostu. O to mi chodziło w tym mieszkaniu. No i będą tutaj takie trochę nietypowe, dziwne <laughs> rozwiązania, ale starałam się jak mogłam, żeby tutaj po prostu było inaczej. Jakby ja za bardzo na stylach się nie znam, więc nie chcę Wam tutaj kręcić, nie chcę Wam tutaj jakoś, słuchajcie, mówić, bo jedyne co odróżniam to chyba jest w miarę modern i boho <laughs> i to wszystko, co kojarzę, jeżeli chodzi o style. Także no nie chcę tutaj mieszać, nie chcę Wam, słuchajcie, wprowadzać i mówić, że to wygląda trochę tak, trochę tak, no bo jak się nie znam, to tylko bym robiła z siebie głupa, taka prawda. Także tak mniej więcej wylądowało to wszystko, jeżeli chodzi o to mieszkanko. No nie wiem, czy Wam się to podoba, czy nie. Ja stwierdziłam, że fajnie by było zrobić coś innego. No i tą kanapę zaraz poprawię, jeżeli dobrze pamiętam, bo troszeczkę, jak widać, wbija się w ścianę, ale to za chwilkę. I uwaga, czy to już tak? No i gotowe. <laughs> Także starałam się, żeby jak najbardziej tutaj jakieś przejście było, żeby jakoś, słuchajcie, też ten pokój w miarę wyglądał. No i na co ja się w końcu zdecydowałam, już nie pamiętam. A, na to, dobra. Czyli jakoś dużo modów tutaj nie ma, no to najważniejsze. Także jeżeli chcecie, możecie coś takiego podobnego, powiedzmy, stworzyć. Natomiast słuchajcie, ten pomysł z poduszkami, ja nie wiem, czemu ja na to wcześniej nie wpadłam. Uważam, że to wygląda genialnie, jeżeli chodzi o ten stołeczek i te poduszki. Ja wiem, że to nie jest funkcjonalne, ale tak dekoracyjnie, no słuchajcie, no genialne. Czy ktoś już kiedyś tak zrobił? Dajcie mi znać. Wydaje mi się, że od nikogo tego nie podpatrzyłam, ale nie ukrywam, że jeżeli chodzi o Simsy, to często zdarza mi się przed snem jakiś tam odcineczek obejrzeć. Także tak, słuchajcie, no starałam się, żeby to było kolorowo, żeby były takie podstawy, jeżeli chodzi o ściany, a raczej starałam się szaleć tutaj z jakimiś zasłonami, kanapami, jakimiś, słuchajcie, dodatkami. Koniec końców troszkę, troszkę żałuję, że nie mam zapisanego tego budynku, że nie mogę go Wam udostępnić, z tego względu, że jest to coś dla mnie zupełnie innego niż zwykle i chyba ciekawie byłoby chociaż <laughs> chwilkę w tym miejscu pograć z Simem. No i szkoda, że nie dokończyłam ogródka, no ale tak jak mówię, nie miałam niestety okazji, za co Was przepraszam. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to w sumie zbliżamy się powoli do końca, także jestem ciekawa Waszych opinii, czy ten budynek podobałby Wam się bardziej niż wszystkie inne? Czy uważacie, że przesadziłam, bo nie chciałam, żeby było tak jak zwykle? No nie wiem, czy to Wam bardziej się podoba, czy nie. Jestem ciekawa, dawajcie znać koniecznie w komentarzach. No i oczywiście, jeżeli jest ktoś tutaj nowy, no i nie zasubskrybował mojego kanału, to będę wdzięczna za subskrypcję i za kliknięcie dzwoneczka. A jak to zrobicie na widocznym, to możecie właśnie zostawić taki komentarz hashtag dzwoneczek i również wylądować w takich pozdrowionkach, jak tutaj po prostu widz na początku. Także tak, tutaj jeszcze chwilkę ubawię się, żeby zrobić z przodu ogródek. No i pamiętam, że z przodu zrobiłam, ale niestety na końcu już nie miałam czasu, a wiem, że jeszcze chciałam sporo pozmieniać, bo nie do końca te ogródki mi się jakoś tutaj podobały, a chciałam, żeby no naprawdę to się jakoś wyróżniało. I sobie wyobrażałam, że tutaj na przykład mieszka jakaś simka, wiecie, jakaś taka, nie wiem, niezbyt wykształcona, taka, że zdała, po prostu zdała. No i wyobrażałam sobie, że przychodzi sobie taki pan, który przychodzi wędkować, bo tam za domem dosłownie jest miejsce do wędkowania. No i przychodzi na te ryby i tam oferuje jej, wiecie, że o, sprzedam ryby, te co świeżo wyłowione, że zapraszam, bardzo smaczne i tak dalej, i tak dalej. No i tak się zapoznała z nim lub z jego synem. Mniej więcej coś ten deseń kombinowałam <laughs> podczas budowania. Wiecie, jak to ja historię lubię wymyślać, stwarzać i tak dalej, i tak dalej. No ale tak, myślę, że koniec końców, jeżeli <laughs> chodzi o ten nietypowy domek, nie wyszedł tak strasznie, wyszedł całkiem, całkiem fajnie. Natomiast no szkoda, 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 że wyszło jak wyszło. Także tak, to na tyle. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie kciuki za ten remont, bo na pewno będziemy go rozkładać na kilka miesięcy, bo niestety nie stać nas teraz, ale jeżeli chcecie jakoś wesprzeć mnie, no to słuchajcie, oczywiście zawsze macie link do donate'a w opisie, nie żebym zmuszała, no ale byłoby miło. <laughs> Na dzisiaj to koniec, także trzymajcie się, pa pa!